Cześć, witajcie w drugiej części mega prezentów. Okej, więc pozdrawiam Rosie 3312 i dziękuję za włosy! Bardzo dziękuję, właśnie one mi się strasznie podobały. Ale ich w końcu sobie nie kupiłam, bo ja wielu rzeczy nie kupuję, a chcę je. <laughs> Więc pozdrawiam Super Dasha z 12 już ponownie. Ojej, dziękuję za bluzkę. Mam chyba taką, ale różową, więc dziękuję. Pozdrawiam Amelix 33 lub 33. Dziękuję za czapkę, która bodajże jest unikatem, ale nie jestem pewna, więc bardzo dziękuję. Pozdrawiam Amelix 33 lub 33. I dziękuję za okulary. Pozdrawiam Gaba 0508 i dziękuję za buty. Dziękuję. Pozdrawiam Super Dasha z 12. Podobnie. Już nie wiem, który raz. Ojejku! Ojejku, jaka piękna sukienka. Jeju, dziękuję bardzo. No i ostatnie cztery prezenty. Pozdrawiam Suzana Ginger, już nie wiem też, który raz. Nie wierzę, ona dała mi te okulary. Jejku, dziękuję bardzo. One były z tego VIPa, ja właśnie nie mogłam sobie go kupić. No. Pozdrawiam Super Dasha z 12. Jejku, dziękuję za włosy. Nie wiem już, które to moje włosy, ale dobra. Pozdrawiam Suzana Ginger, pa. I dziękuję za włosy. Bardzo dziękuję. Mam takie chyba różowe, więc dziękuję. I pozdrawiam Czarna Brzytwa 1233, która dała mi ojej spodnie z listy. Bardzo dziękuję. Okej, teraz jeszcze zrobię... Ojej, jak moja lista jest duża. Teraz jeszcze zrobię look, który miałam zamiar zrobić. Ojejku, ile rzeczy. Nie wiem, czy ja to znajdę. Miałam zrobić taki look. Okej. Naprawdę bardzo fajne rzeczy dostałam. Ojej. Okej, tego nie zdejmę. Kolczyka też nie zdejmę. Okej, włosy chyba takie zostawię, szczerze mówiąc. Wezmę sobie taką syrenkę, bo pasuje mi nawet. I wezmę chyba takie coś, albo takie coś wezmę. Nie wiem, no szczerze mówiąc, nawet mi się podoba. Aha, te Ying Yang jest tutaj. Okej, zrobiłam małe cie... Ojejku! Dostałam prezent kolejny! Okej, to piszę tylko look. Ubiorę się jego... W ogóle też przyjmę do oceniania. Tak jakoś. I ubiorę się w niego. Okej. Dodatkowy prezent. Dobrze, pozdrawiam Suzana Ginger, pa! I dziękuję za Ojejku, dziękuję ci bardzo. Ubrałabym, ale już się ubrałam w ten komplet. Ale dobra, zaprezentuję to. Tak to wygląda. Jeszcze raz się ubiorę w ten oto look. Okej. I jednej osobie bym dała grafa. W sumie to dwom osobom, ponieważ dały mi naprawdę takie rzeczy. Ojejku, ja patrzę podarowane. <laughs> Suzanie dam później już grafa, ale dam takim dwóm osobom, ponieważ na przykład tak, dam Sweet Girl, ponieważ dała mi ten unikat, którego nie ma już w tym roku. I jeszcze później dam, postaram się oczywiście wszystkim dać, ale jeszcze później jeszcze dam X Milenka XD, ponieważ dała mi Ying Yang, którego bardzo chciałam, które bardzo chciałam. Więc to chyba na tyle, więc dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, no i do następnego odcinka. Cześć!